I za to, i to powiedz mi, i to był taki pierwszy przyczyna do bezdomności twojej, tak? Ten wyrok.
To tak.
Bo ty wtedy, ty jesteś spawaczem z zawodu i ty byłeś spawaczem i w pewnym momencie jechałeś po pijanemu, złapali cię i
Tak. To znaczy złapać mnie policja nie złapała, nie? Tylko ktoś zadzwonił po nich, nie?
ktoś.
Te motocykliści, kurwa, bo stanąłem na parkingu w lesie, nie? Żeby się trochę, wiesz, przespać i odpocząć, nie? A oni widzieli, bo się zamieniałem znowu ze swoim szefem i się potknąłem, nie? I oni wtedy zadzwonili, nie?
A, widzieli, że jesteś nietrzeźwy jakoś, tak?
Tak.
Ty się zamieniałeś jako kierowca i to było to.
Tak.
W tym momencie
No zawsze się ktoś znajdzie dobroduszny, nie?
i zadzwonili, że jest nietrzeźwy kierowca i co, policja przyjechała, ale i byłeś, przyjechała tam na parking czy jak?
Tak. Tak, przyjechała tam.
Na parking przyjechała, no ale to nie byłeś za kółkiem, nie? No to chyba...
Nie, nie byłem. Ale oni, trzech świadków jest, tak? To co ja będę się zapierał? Bo ich trzech było, motocyklistów.
Aha, było trzech motocyklistów i jako świadkowie przeciwko tobie zeznali.
No.
No i powiedz mi, Zbysiu, i ty wtedy od tego momentu jakby stoczyłeś się, tak? Znaczy stoczyłeś, no. Stoczyłeś się, tak? Znaczy stoczyłeś, no. Bo jesteś bezdomny, ty nie wyglądasz, wyglądasz dobrze.